Hej, dzień dobry, z tej strony Karolina. Właśnie skończyłam nagrywać jednego reading vloga i zaczynam drugiego, bo zaczęłam czytać książkę Tweet Cute Emmy Lord. Jest to jej debiut i przeczytałam zawrotną ilość stron, czyli 21, ale już mi się naprawdę bardzo podoba i czuję, że po Bękarcie ze Stambułu, który był piękną książką, zapraszam Was do poprzedniego reading vloga, żeby o niej posłuchać, czuję, że to będzie taka po prostu fajna młodzieżówka, która pozwoli mi się oderwać od świata i będę czytać dalej i przychodzić oczywiście do Was z update'ami. Hej, cześć, dzień dobry. Przychodzę do Was z dwiema sprawami. Przede wszystkim jestem na stronie setnej Tweet Cute, do czego zaraz wrócę. A po drugie, przyszły do mnie 4 plakaty z Molom, 4 nowe wzory plakatów, więc zrobimy sobie unboxing. Ja już je pootwierałam, ale nie zaglądałam do środka. Zobaczymy, co tutaj mamy. Okej, one są tak opakowane w bibułkę. Jezu! Pierwszą mamy mroczną wieżę. Niestety trochę mam jasno, tutaj mi świeci, ale chciałabym, żeby te plakaty zawisły nad moim fotelem. Zaraz Wam pokazuję dalsze. Mamy 4 plakaty. Już po kolorze wiem, co to będzie i będzie to coś cudownego. Jest to Mały Książę. Przepiękny plakat. Absolutnie jestem zachwycona tym wzorem. Oczywiście linki do tych plakatów znajdziecie w opisie filmu na dole. Co dalej mamy? Dalej, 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 dalej. O, czemu nie mogę odpakować? Później mamy alpakę lub alepakę książków. Absolutnie są cudne te plakaty i fajnie, że nie są takie duże, bo większość plakatów, które ja mam, ja nawet nie wiem, jaki to jest rozmiar, ale są duże i niestety nie wszędzie pasują. A może te powieszę nad biurkiem albo tutaj? Kurde, teraz się zaczęłam zastanawiać. I ostatni plakat też świetny, to książka nie zadaje pytań, książka rozumie i absolutnie się z tym zgadzam. Bardzo się cieszę z tych plakatów i czuję po papierze, że to nie jest jakaś taka, wiecie, dziadowska jakość, tylko naprawdę porządne plakaty, więc bardzo dziękuję właśnie za tą paczkę.
Więc bardzo się cieszę z tej paczki i może pomożecie mi na Instagramie zdecydować, gdzie je powiesić. Czy tam, czy nad biurkiem. Będzie jakaś, nie wiem, ankieta, coś wymyślimy. I tak, jestem na 107 stronie Tweet Cute. Jest to naprawdę bardzo urocza, bardzo fajna i wciągająca historia. Mamy tutaj dwójkę bohaterów. Mamy Pepper i Jacka. Pepper jest dziewczyną, tak, to mamy ustalone już, której rodzice założyli na początku restaurację, ale ta restauracja rozrosła się do mniej więcej rozmiarów McDonalda. Jest to taka wielka, korporacyjna sieć restauracji. Z drugiej strony mamy Jacka. Jacka, którego rodzice mają taką małą knajpkę, taką wiecie, małą domową knajpkę, która została założona przez jego babcię i dziadka. I ta knajpka specjalizuje się, mają taki swój specjał, Grandma Special to chyba się nazywa, albo coś takiego. Jest to smażony ser robiony w konkretny sposób. Montująca ja przecież nie mogłoby mnie zabraknąć podczas montażu. W dalszej części filmu robię sprostowanie. To nie chodzi o smażony ser, taki jak nam się kojarzy z, nie wiem, z Czech, z sosem tatarskim, ale taki tost z serem. Bardzo dobry i w sumie bym go sobie teraz zjadła. Więc tak, tylko Wam teraz tak sygnalizuję, że błąd tutaj jest po mojej stronie. Firma rodziców Pepper, teraz, którą prowadzi właściwie tylko mama, bo rodzice się rozwiedli, ta firma podkrada recepturę i zaczyna się między nimi wojna twitterowa. Ta dwójka chodzi razem do szkoły i nie wie, że walczą ze sobą na Twitterze, nie wie też, że piszą ze sobą na takiej szkolnej aplikacji, którą założył Jack. To jest zamieszane, ale muszę Wam te podstawy tutaj powiedzieć. Ta aplikacja nazywa się chyba Weasel. Działa w ten sposób, że macie jakby taki główny pokój, czat dla wszystkich, ale możecie też pójść na prywatny czat i rozmawiać z konkretnymi, pojedynczymi osobami. Wszystko jest anonimowe, ale w momencie, kiedy przejdziecie na czat prywatny, to istnieje możliwość, że w pewnym momencie aplikacja trochę losowo Was przed sobą nawzajem wyautuje. I to jest coś, co w ogóle bardzo mi się podoba, to użycie social mediów, bo wiadomo, że w życiu każdego nastolatka, każdej osoby teraz właściwie, te social media odgrywają wielką rolę, są naprawdę bardzo, bardzo ważne, więc super, że ten motyw tutaj jest. W ogóle uwielbiam Jacka, uwielbiam Pepper, to są bohaterowie, gdzie ja mam ochotę piszczeć teraz.
z ekscytacji. I widać, że tą dwójkę właśnie, kiedy piszą na tej aplikacji Weasel, coś do siebie ciągnie, ale no mamy problem. Oni nie wiedzą, że to oni i w ogóle to jest strasznie ekscytujące i ja się bardzo, bardzo stresuję tym, co będzie dalej, co będzie, gdy się dowiedzą, jak to wszystko się potoczy, więc ta książka naprawdę sprawia, że ja się nie mogę od niej oderwać i chcę wiedzieć, co będzie dalej.
Nie mogłam się zdecydować, więc plakaty wiszą w dwóch miejscach. Dwa są tutaj. Tutaj jest też cudowna, mroczna wieża, a tu mam plakat z Czerwonej Baśni. To jest okładka książki Wiktorii właśnie o tytule Czerwona Baśń, którą uwielbiam, i ten plakat znalazłam w najnowszym Slavic Boxie dziewczyn.
Cześć w czwartek, powiem Wam, że dzisiaj od długiego czasu miałam bardzo, bardzo dobry dzień i tak nagrywam i sobie gadam i mam na to ochotę i naprawdę dobrze się czuję, bo ten tydzień był, ja nie wiem, może to jest kwestia pogody, picia wody, bo przyznam szczerze, że zaniedbałam kwestię picia wody, mimo tego, że jestem tyranem i będę każdego upominać i się pytać 10 razy, czy wypił dzisiaj wody wystarczająco, więc myślę, że się złożyło to, nie wiem, odwodnienie razem z pogodą, która nie była za ciekawa. Dzisiaj właśnie zaczęło świecić słońce i od razu mi się lepiej żyje, więc dzisiaj było super i chcę mi się od razu nagrywać. I takim pozytywem w tym mało <laughs> pozytywnym tygodniu była książka, na której jestem teraz na 180 stronie, Tweet Cute. I powiem Wam, że to jest serio fajna młodzieżówka. Nie wiem, czy to będzie mój ulubieniec, taki w stylu Gdyby ocean nosił twoje imię, no bo mało jest takich książek, które aż tak, ale jest to nadal coś bardzo dobrego. Z jednej strony lekka, przyjemna, zabawna, z drugiej strony gdzieś tam w tle majaczą ważniejsze tematy. Na przykład mamy tutaj właśnie wygadałam, mamy motyw porównywania się. Z jednej strony mamy naszego bohatera, Jake'a, który porównuje się do swojego brata bliźniaka Ethana. Jake uważa, że Ethan jest takim złotym dzieckiem, który jeśli ktoś ma osiągnąć sukces, to właśnie on. To on na przykład ma więcej czasu dla znajomych, żeby rozwijać swoje pasje, żeby się uczyć, a Jake w tym czasie musi pracować w rodzinnej restauracyjce. To znaczy, to jest po prostu taka mała knajpka. I z drugiej strony mamy naszą bohaterkę, niech przejedzie auto, bohaterkę Pepper. I Pepper z jednej strony właśnie porównuje się z siostrą, z drugiej strony, tylko to jest takie porównywanie się z siostrą, że ta siostra nie ma dobrego kontaktu z mamą, która jest Z jednej strony kochana, z drugiej strony odrobinę toksyczna. Ja mam ciężką relację z mamą Pepper, dlatego że to jest bohaterka, która ma ogromny wpływ na swoją córkę, ale czasami swoje potrzeby i swoje bo ja chcę przekłada na to, co o danej sprawie sądzi Pepper. I ze względu na to, że Pepper, raczej, że siostra Pepper nie ma dobrych relacji z ich matką, to dziewczyna chce jakby nadrobić, chce być taką dobrą córką za nią samą i za jej siostrę. I czasami robi rzeczy, których sama nie do końca chce robić, ale właśnie po to, żeby zadowolić swoją mamę. Chce jakby nadrobić zadowolenie swojej matki za dwie osoby, właśnie za siebie i za swoją siostrę. I tak, to jest super. Bardzo lubię też naszych bohaterów, bo oni są oczywiści. Jack jest z jednej strony strasznie kochany, z drugiej strony nie uczy się jakoś bardzo dobrze, ale jest chłopakiem, który jest niezwykle inteligentny i ma ogromny talent, jeśli chodzi o informatykę, konkretnie o aplikację na telefon. On jest właśnie twórcą aplikacji Weasel, o której Wam wspominałam we wcześniejszym klipie. Jest to ta aplikacja, przez którą uczniowie z jednej szkoły mogą się komunikować i jest to anonimowe, prawie anonimowe, więc Jack się spełnia na tym polu i nie ma potrzeby, żeby być, nie wiem, mózgiem ze wszystkich przedmiotów. Z drugiej strony mamy Pepper. Pepper to jest kujonka, ale to nie jest taka kujonka, jaką możemy sobie wyobrazić. To nie jest szara myszka w żadnym wypadku. To jest dziewczyna, która po prostu chce mieć dobre oceny, żeby się dostać na dobry uniwersytet. Świetnie jej to idzie. Dodatkowo jest cwana, jest zabawna, jest taka sassy, pyskata odrobinę, bardzo pyskata i sarkastyczna. I do tego ma dodatkową pasję, jaką jest pływanie. Więc mamy bohaterów, którzy nie są a ty jesteś taki, a ja jestem taka. Nie, to są bohaterowie, którzy mają wiele cech, które pozornie mogą się kłócić, to znaczy z jednej strony jesteś kujonką i dużo się uczysz, ale z drugiej strony masz życie towarzyskie i fajny charakter. Ale to jest bardziej realistyczne, bo właśnie tacy są ludzie, składają się z różnych cech, które czasami mogą stać do siebie w sprzeczności, ale jednak razem funkcjonują. I mówiłam odrobinę o tym w poprzednim klipie, ale teraz uzupełnię, bo musiałam sobie pewne rzeczy przemyśleć. No tu mamy ten wątek, że mamy parę bohaterów, która się zna ze szkoły, która anonimowo rozmawia ze sobą przez aplikację tą szkolną, ale nie wiedzą, że to są oni. I na początku jest między nimi wojna twitterowa i też nie wiedzą, że to są oni. I Jack lubi Pepper, Pepper lubi Jacka. Ale to nie jest takie, że się przyjaźnią, to jest taka dziwna, dziwna relacja, że z jednej strony oni bardzo lubią sobie dokuczać, takie wiecie, kto się lubi, ten się czubi, ale z drugiej strony rozmawiają ze sobą przez aplikację, nie wiedząc, że to są oni. Tak. I z jednej strony bohaterowie mają trochę takie wyrzuty sumienia, że hej, super mi się gada z tą dziewczyną, ale z tą też się lubię, lubię z nią spędzać czas, czuję się z nią dobrze. Tylko że, jak wiecie, ja nie lubię motywu zdrady. I tutaj tego nie ma. Więc na szczęście nie ma tu żadnych deklaracji, nie ma tu żadnych obietnic. W grę na razie, na tej 180 stronie, nie wchodzą żadne bardziej intensywne uczucia, żebym ja się wkurzała, że na przykład ktoś leci na dwa fronty. Nie jest tak. Po prostu Jack i Pepper mają tych swoich przyjaciół internetowych, z którymi sobie żartują, no i lubią się też, czyli zaczynają się lubić, zaczynają sobie dogryzać i mieć lepszy kontakt po prostu na żywo, ale jest to jak najbardziej okej i nie traktuję tego jako żadną wadę. Idę czytać dalej. Hej, cześć, dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek. Mam nadzieję, że sobie odpoczęliście w weekend. Ja odpoczęłam i wynikiem tego odpoczynku jest to, że przeczytałam, znaczy tak, skończyłam Tweet Cute, przeczytałam jeszcze jedną książkę i nic nie nagrałam. Nie nagrałam tutaj żadnych wrażeń podczas czytania Zimowego Ogrodu Kristin Hannah, ale ja myślę, że ja z tą recenzją przyjdę pod koniec tego filmu, dlatego że trochę mam rzeczy do powiedzenia, a może mi się <laughs> rozładować aparat, więc tak podejdziemy do tego bardzo praktycznie. I tak, skończyłam Tweet Cute i powiem Wam, że to było właśnie takie, to było takie cute, to było urocze, to było przesłodkie i ja uwielbiam tą książkę. Mówię Wam od razu, że to nie będzie mój taki ulubieniec w stylu Gdyby ocean nosił Twoje imię, ale naprawdę jest to dobra młodzieżówka z wątkiem romantycznym, która nie jest głupia, która porusza ważniejsze problemy, ważniejsze tematy, takie jak właśnie stosunki rodzinne, a także wybieranie swojej własnej ścieżki, mimo tego, że często nasi bliscy mają na nas inny pomysł niż my sami. Strasznie jest głupie światło, denerwuje mnie to, ale no nie jestem w stanie zapanować nad słońcem, więc wybaczcie mi to, proszę. I a może się tak przesunę?
Dobra, może teraz będzie trochę lepiej. I właśnie ten wpływ social mediów, to jak często ta druga osoba nie jest tym, kim może nam się wydawać i że często to, jak się przedstawiamy w social mediach, to jest zupełnie inna rzecz niż to, jacy jesteśmy naprawdę. I ta ich cała wojna o ten grilled cheese. Ja nie wiem, czy ja mówiłam wam, że to jest smażony ser. To jest taki tost zapiekany z serem. Dokładnie takie coś, jak mamy tutaj na okładce pod obwolutą. No to było coś świetnego. To było bardzo rozrywkowe, ale też mądre i też urocze i zabawne. Jakby ta książka miała wszystkie cechy, które ja pragnę i pożądam właśnie w młodzieżówce. I powiem wam, że ten romans między bohaterami, między Jack i Pepper był tak cudowny, że ja strasznie się ekscytowałam. To jest tego typu romans, że ja czekam, takie błagam, czy możecie się już pocałować, czy możecie już być razem, jakby proszę, bo jesteście super i bardzo do siebie pasujecie i widać, że coś między wami jest. Jest dużo plot twistów, jest naprawdę dużo akcji i myślę, że jeśli lubicie takie książki, to Tweet Cute na pewno wam się spodoba. I przyszły do mnie dwa piękne egzemplarze. Przede wszystkim Bernardine Evaristo i jej dziewczyna, kobieta inna. Przepiękne wydanie, to jest akurat miękka oprawa, twarda oprawa jest na wyłączność w sklepie. Wydaje nam się, jest to księgarnia wydawnictwa poznańskiego właśnie. Jak wiecie, ja miałam do tej książki podejście. Niestety oryginał u mnie nie zdał roli, to znaczy ja nie zdałam roli czytania, czyli czytelnika po angielsku tej książki. Po prostu mnie język pokonał i tyle, tak też się zdarza. Dlatego cieszę się, że mam tą polską wersję i dzisiaj przyszła do mnie przepiękna książka, cudowna, która nie jest w ogóle długa, ma niecałe dwie, czy nie, trochę więcej niż 200 stron, czyli Piekarnia Czarodzieja. Czy wy widzicie, jak to się pięknie świeci? Opowiadałam Wam o niej w TBR-ze na marzec, że chcę ją czytać i myślę, że niedługo pojawi się reading vlog właśnie z tą książką. No i jest przecudnie wydana i jestem pewna, że będę się zachwycać treścią, bo ten opis brzmi jak coś idealnego dla mnie. Okej, przetrawiłam, namyśliłam się i przychodzę poopowiadać Wam trochę o zimowym ogrodzie. Jak to jest, że przez ostatnią godzinę było tu ciemno, a zaczynam nagrywać i nagle słońce stwierdza, że tak, to jest ten moment, kiedy chcę świecić. Jest to niezwykle upierdliwe i bardzo Was za to przepraszam. Niestety naprawdę nie mam co z tym zrobić. Musimy sobie zamontować jeszcze rolety, a jak tak dalej pójdzie, to chyba zainwestujemy po prostu w zasłony, które totalnie nam zaciemnią ten pokój. To też nie będzie dobre rozwiązanie, bo jednak naturalne światło jest 100 razy lepsze niż nagrywanie z lampą, ale no, jest ciężko. Więc Skończyłam czytać Tweet Cute i miałam takie, kurde, zupełnie nie wiem, co chcę czytać. Zupełnie nie mam pojęcia, nie mam pomysłu. Chciałabym, żeby to była jakaś obyczajówka, takie coś, co mnie wciągnie. I wiedziałam, że takimi książkami, które mnie wciągają, są książki Kristin Hannah. Przeczytałam Wielką Samotność, którą pokochałam. Było to moje pierwsze zetknięcie z autorką. Dla mnie te postacie, które były tam wykreowane, ci bohaterowie, byli naprawdę bardzo wiarygodni. Ja angażowałam się całym sercem w ich historię, bardzo to wszystko przeżywałam. Więc po takim wspaniałym wstępie do właśnie zapoznania się z twórczością Kristin Hannah przeczytałam Słowika, który był dla mnie największym zawodem świata. To znaczy po książce, która no, cieszy się tak ogromnym uznaniem, że na wszystkich książkach Kristin Hannah, tutaj jest kilka z nich, jest napisane powieść autorki bestsellerowego Słowika i ta książka została przetłumaczona na milion języków i sprzedana w 2 milionach egzemplarzy, czyli nie wiem, tak sobie mówię teraz dużą liczbę. No Słowik mnie okrutnie zawiódł. Ale stwierdziłam, dobra, historia wojenna, ja mam też inne takie podejście właśnie do książek wojennych, które nie są non-fiction i sięgnęłam po Zimowy Ogród, będąc już trochę bardziej rozważną i wiedziałam, czego mogę się mniej więcej spodziewać. Poznajemy tutaj rodzinę, dwie siostry, Ninę i Meredith oraz ich rodziców. Tak, super. I ojciec jest wspaniały, oddany, on uwielbia te córki, jest naprawdę bardzo dobrą osobą. Poznajemy matkę, która jest wycofana i przez całe życie nie pokazywała swoim córkom miłości. Meredith jest siostrą, która jest bardzo poukładana, zajmuje się rodzinną firmą. Tutaj rodzice mieli sad i sprzedawali jabłka, a także inne owoce i Meredith teraz się tym zajmuje i naprawdę wydaje się, że lubi tą pracę, to znaczy bardzo się w nią angażuje. Meredith ma też dwie starsze córki, które właśnie wypłynęły z rodzinnego gniazda. No i męża Jeffa, z którym jest jakiś kryzys. Jest jakiś kryzys, tak. I mamy Ninę, młodszą córkę, z tego co ja kojarzę, która całe życie swoje oddała fotografii, a konkretnie ona jest fotografką wojenną. Jeździ do różnych stref konfliktów, tam gdzie były na przykład też jakieś klęski humanitarne, jakieś powodzie, tsunami, trzęsienia ziemi. Ona robi zdjęcia i cały czas gdzieś jest. Bardzo rzadko przebywa w domu, jest takim niespokojnym duchem, jest odważną dziewczyną. I pewnego razu umiera ojciec. To jakby wszystko, co Wam powiem, to wynika z opisów. Generalnie te opisy są takie, że Można wywnioskować z nich wszystko i można wywnioskować, jak potoczy się cała fabuła. Umiera ojciec i na łożu śmierci zobowiązuje jedną z sióstr, właśnie Ninę. Mówi jej: słuchaj, musicie porozmawiać z waszą matką, musicie poprosić ją, żeby dokończyła bajkę, którą opowiadała wam, gdy byłyście małe. Dzięki temu będziecie mogły lepiej ją poznać. I właśnie na tym polega ta historia. I powiem wam tak. Po pierwsze, siostry, które tutaj są, to jest zrzynka, taka totalna ze Słowika. W Słowiku też mieliśmy dwie siostry, które niestety nie pamiętam już, jak się nazywały. Była ta taka spokojna, poukładana, która jest oddana właśnie rodzinie, dba o ten dom, to jest jej główne zajęcie. Oczywiście ma tam jakąś pracę, ale rodzina, rodzina, rodzina. A druga jest taka odważna i hej do przodu. Tu mamy dokładnie, dokładnie takie same bohaterki, co no, jest dla mnie problematyczne, jeśli piszesz, czyli jeśli pisze się książkę, gdzie właśnie są siostry, a już wcześniej się pisało książkę, gdzie są siostry, no to warto by było coś zrobić i zmienić cokolwiek oprócz zawodów przez nie wykonywanych, żeby można było odróżnić te postaci. No tutaj dla mnie to były po prostu, one mogłyby być czworaczkami, po prostu dwie takie same pary. Jeszcze, tak jak Ninę lubiłam, Nina naprawdę była taka, że okej, spoko, mogłabym się z nią zakolegować, mogłabym z nią sobie porozmawiać, to Meredith, ta, która zajmowała się domem, no była nie do zniesienia. To znaczy, każda kobieta w którymś momencie swojego życia dokonuje różnych wyborów. Wyboru dotyczącego rodziny, wyboru dotyczącego dzieci, wyboru dotyczącego swojej kariery. Meredith również podejmowała takie wybory, a później oskarżała wszystkich oprócz siebie, że takie wybory zostały dokonane. Meredith jest osobą, która wiecznie narzeka. Na przykład, nie wiem, myje garnki, po czym mówi: Boże, dlaczego ja muszę to wszystko robić? To nie myj! Nikt cię o to nawet nie prosił. Jakby ja strasznie nie cierpię osób, które robią coś z własnej woli, a potem robią z siebie męczenników. Jeśli nie chciałaś czegoś robić, jeśli coś ci sprawiało problem, to tego po prostu nie rób. Tak. Powiem wam, że ja niestety, to będzie chyba ostatnia, czy to była chyba ostatnia książka Kristin Hannah, po którą ja sięgam, bo ona gra ciągle na tych samych schematach. Banał goni banał. Ja nie chcę tutaj nikogo obrazić. Ja wiem, że ta książka może się podobać i jeśli wam się podobała, to jest naprawdę wspaniale. Oceniam tylko i wyłącznie książkę, a nie wasze gusty. Mi niestety, no nie do końca.
Kristin Hannah gra właśnie na tych schematach, na tych banałach. Tutaj frazes goni frazes i niby to ma być wszystko takie mądre i wzniosłe, ale tak naprawdę ja to postrzegam jako głupie i udające coś, czym tak naprawdę nie jest. Trochę taki, wiecie, Paulo Coelho, że wielkie złote myśli. Gdybym była kimś innym, to bym nie była sobą i tego typu rzeczy, albo jak, nie wiem, jak nie chcesz mnie, jak jestem najgorsza, to nie zasługujesz na mnie, jak jestem najlepsza. No bzdury, bzdury, tak? Bzdury. Miałam już kilka momentów, kiedy ja mówię nie, pierdzielę, ja nie chcę tego czytać. Ale właśnie, ta historia matki, którą opowiada, która jest traumatyczna, która, jak tutaj nam opis mówi, miała początek w mroźnym Leningradzie w czasie II wojny światowej, zaś finał współcześnie na Alasce. Ta historia jest naprawdę wciągająca. My chcemy dowiedzieć się, co będzie dalej, jak to się potoczy, tylko że jeden jest też problem taki, że my bardzo szybko zaczynamy się domyślać, w którą stronę to idzie i cały czas tylko czekamy na potwierdzenie tej naszej teorii właśnie ze strony autorki. To muszę przyznać, ta historia matki bardzo mi się podobała. W ogóle postać matki bardzo mi się podobała. To była bohaterka z krwi i kości, bohaterka, która przeżyła ogromną traumę, bohaterka, w którą ja wierzyłam i której losy mnie wciągnęły, w przeciwieństwie do losów naszych sióstr. To, czego ja nie lubię w książkach Kristin Hannah, to taka ckliwość, takie tanie wzruszenia. I rzeczywiście popłakałam się tutaj dwa razy nawet, pod koniec i na samym początku właśnie, jak umiera ojciec, bo dla mnie sceny śmierci rodziców są bardzo triggerujące, to jest coś, czego jakby moja największa życiowa obawa i coś, no z czym ja sobie nie radzę. Nie lubię o tym czytać, zawsze mnie to wzrusza, nawet kiedy nie chcę się wzruszać, ale to był raczej taki pierwotny instynkt w płakaniu, ale nie lubię tej ckliwości w Hannah, nie lubię tego, że ona wymusza na czytelniku konkretne emocje. Ja lubię płakać na książkach, ja bardzo chętnie płaczę na książkach, ale wtedy, kiedy jestem zaangażowana w losy bohaterek, bohaterów, kiedy im kibicuję, kiedy zależy mi na nich, a na Ninie i Meredith zupełnie mi nie zależało, szczególnie na Meredith. Nina była okej, czasami przesadzała, jeśli chodzi o jej brak wrażliwości, ale to jest też wytłumaczone w pewien sposób jej zawodem, że robi fotografie wojenne, więc pewne rzeczy są dla niej takie bardzo zwykłe i ta śmierć i przykre wspomnienia i trauma to jest dla niej coś, z czym ona jest po prostu, do czego ona jest po prostu przyzwyczajona. Więc tak.
Czy to było gorsze od Słowika? Nie. Historia była na pewno ciekawsza, w szczególności ta historia opowiadana przez matkę. Naprawdę to było coś, co mnie poruszyło i było to czymś, gdyby tego nie było, to ja nie kontynuowałabym tej książki. To, co muszę przyznać, to czyta się maksymalnie szybko, te kartki się przewraca, ale nie wiem, czy w tym przypadku to jest konkretnie zaleta. Myślę, że to jest bardziej przez to, że tutaj nie ma niczego takiego, na czym czytelnik może długo się skupiać. I na przykład, tak jak są książki Elif Shafak, to ja tam każde zdanie po prostu sobie czytam i analizuję i sobie wyobrażam. Tutaj nie ma tego, tutaj tego nie ma, więc ja no nie mogę Wam polecić Zimowego Ogrodu. Nie chcę Wam też odradzać, bo wiem, że wiele osób zaczytuje się w powieściach Kristin Hannah i na zdrowie, i jakby to jest super, że każdy z nas ma inny gust. Mnie ta autorka po prostu nie przekonuje. I tyle, tyle, tyle. I to jest już koniec tego reading vloga, w którym motywem przewodnim było zmieniające się światło. Mam nadzieję, że sięgniecie po Tweet Cute, bo to jest coś naprawdę przeuroczego, słodkiego i cudowne. A ja teraz zabieram się za czytanie Piekarni Czarodzieja i na jej temat powstanie reading vlog.